Wielu bohaterów Powstania Wielkopolskiego wzięło później udział w wojnie polsko-bolszewickiej. Jedną z takich postaci był Wiktor Pniewski, pilot, który w styczniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku zasłynął pierwszą w dziejach polskiego lotnictwa akcją bojową, czyli zbombardowaniem niemieckiego lotniska we Frankfurcie nad Odrą. Ale Wiktor Pniewski miał także swój wielki wkład w wojnę z Rosją sowiecką. Zapraszamy na spacer jego śladami.
Urodził się w Kłecku piątego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Szkołę ludową ukończył najpierw w Kłecku i później trafił do Poznania, do szkoły handlowej. Tam się wyuczył fachu drogerzysty, nawet w Poznaniu miał swoją drogerię, krótko, bo został powołany w tysiąc dziewięćset jedenastym roku do wojska. I tak trafił do oddziału huzarów w Strasburgu, dość daleko. No i tam między innymi się znalazł w pułku lotniczym, gdzie go zaangażowano do pracy jako pomocnik mechanika lotniczego. Był zdolny, awansował na mechanika w końcu, a w tysiąc dziewięćset szesnastym roku Niemcy wykruszali się piloci w czasie wojny, więc sięgnęli po Polaków i go wysłali do Koszalina na kurs pilotażu. Tam go ukończył jako piąty, piątą lokatę miał, tak był szeregowcem w stopniu sierżanta. No ale skierowany na front zachodni, tam został kontuzjowany. Po wyleczeniu ran, to był już tysiąc dziewięćset osiemnasty rok, go przenieśli na stację Ławica do Poznania. No i tam e, założył e, tajne sprzysiężenie m, Polskiej Organizacji Wojskowej. No jak wybuchło powstanie, był jednym z dowódców oddziału, który pomógł zdobywać Ławicę. I poza tym jeszcze jedną rzecz zrobił. Niemcy, z racji tej, że Polacy przejęli sprzęt o ogromnej wartości, to postanowili zbombardować, żeby Polacy z tego nie mieli użytku. Z Frankfurtu przyleciało kilka samolotów, bomby rzucili na pobliskie Skórzewo i na Ławicę. Nie wy-, Wyrządzając większych szkód, no ale co zrobił Pniewski? Wziął kilku kolegów i polecieli do Frankfurtu na lotnisko. Zrzucili dziewięćset kilogramów bomb. Było to pierwsze bombardowanie w odrodzonej Rzeczypospolitej. No i tak został później e, dowódcą na Ławicy. Tam organizował lotnictwo, no ale e, wybuchła e, wojna z, najpierw na wschodzie, walczył w obronie Lwowa, a później został w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku skierowany na front litewsko-białoruski i tam walczył z wojskami czerwonych, z oddziałem Michaiła Tuchaczewskiego. No teraz po zakończeniu działań poszedł, skierowano go na kurs wyższych dowódców do Rembertowa i tam w Rembertowie dostał już stopień kapitana, już oficer i organizował dalej lotnictwo polskie. W trzydziestym piątym roku awansował do stopnia majora i także tego, że w trzydziestym dziewiątym roku, jak wybuchła wojna, niestety nasze lotnictwo szybko skapitulowało i przez Rumunię dostał się do Francji. Tam dowodził oddziałem, dywizjonem e, oficerskim. Po upadku Francji przedostał się do Anglii, tam był e, z kolei też pilotem R A F u i tak przetrwał do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. W czterdziestym siódmym roku wrócił do Polski. No już jego nie zatrudniono jako pilota, ale w wojskowej służbie meteo. Tam w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku przeszedł na emeryturę, ale jeszcze pracował jako pracownik cywilny. W końcu trafił do Rozdrażewa koło Koźmina. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, trzynastego sierpnia zmarł, w, ale w Koźminie w szpitalu, a jest pochowany w Rozdrażewie.
Pilot Wiktor Pniewski to ciągle mało znana, a czasami, ma się wrażenie, pomijana przez historię postać. Szczególnie w powiecie gnieźnieńskim, gdzie przez wiele lat był zupełnie zapomniany. Na szczęście to się zmieniło w dwa tysiące dziewiątym roku. Wówczas w Kłecku, w mieście, gdzie Wiktor Pniewski przyszedł na świat, odsłonięto obelisk upamiętniający tę wielką, wybitną i zasłużoną dla naszej ojczyzny postać.